Cześć, dzień dobry, witajcie. Ja nazywam się Agnieszka Kamińska, jestem żoną Marcina, mamą Stasia, Bartka i Wojtka. Jesteśmy od piętnastu lat w Szkole Nowej Ewangelizacji w Gliwicach. Chcemy Was zaprosić i zaproponować Wam takie wyzwanie rodzinne, adwentowe, w którym, które zatytułowaliśmy Bliżej. Dlaczego bliżej? Dlatego, że każdego dnia w naszej rodzinie chcemy być bliżej siebie w tym adwencie. Chcemy spędzać ze sobą dobry czas, chcemy siebie poznawać, ale też jako rodzina chcemy być bliżej Jezusa, chcemy poznawać Go, chcemy bardziej rozumieć to, kim On jest, co dla nas zrobił, jakie to ma znaczenie i jaki wpływ ma to na nasze życie. Kochani, codziennie na kanale na YouTubie na Dotyku Boga oraz na wiarodajnia kropka p l na Facebooku będą się pojawiały takie krótkie instruktażowe filmiki z pewnymi propozycjami tego, w jaki sposób przekazać prawdy wiary, w jaki sposób je przekazać, w jaki sposób spędzić razem czas oraz jak pogłębić modlitwę w rodzinie, jak dodać pewne elementy, które ją urozmaicą i pogłębią. Kochani, chcemy Was zachęcić również do tego, żebyście za namową świętego Pawła z listu do Kolosan, żeby Słowo Boże w nas mogło jeszcze obficiej zamieszkać, żebyśmy uczyli się w tym czasie też fragmentów Słowa Bożego, żeby one mogły w nas głęboko zapaść, żeby mogły pracować w naszych umysłach i, i, i też z naszymi emocjami. Zachęcam Was bardzo serdecznie do aktywności na profilu wiarodajnia kropka p l, gdzie my się będziemy codziennie dzielić też naszym doświadczeniem tego, co zrobiliśmy i jaki to miało wpływ i jak, jak to też zadziałało nasz, nasze dzieci, jak, jak, czego też my doświadczyliśmy i zachęcamy Was również do tego, żebyście się w to angażowali. Na moim profilu Wiarodajnia właśnie już umieściłam taką listę imion Pana Jezusa, które będziemy każdego dnia jedno rozważać i tutaj w tym materiale też na końcu pojawi się ta lista. Zachęcamy Was też do wzięcia udziału w konkursie, o którym jeszcze nagram osobny materiał. A teraz zostaje mi tylko Was serdecznie zaprosić, czekać na Was. Jeśli spodobała Ci się ta propozycja, to daj łapkę w górę. Jeśli jesteś tym podekscytowany i chcesz, chcesz, żeby inni też wzięli w tym udział, to udostępnij proszę Cię to zaproszenie i do zobaczenia z Bogiem.